W dziewięćdziesiątym trzecim dostałem go na gwiazdkę, jeden z lepszych prezentów i do dzisiaj działa. Jak szanujesz, tak masz. Tyczy się to również zdrowia. W części drugiej zajmiemy się bardziej ożywieniem ciała. Ma na to wpływ specyfika tych asan, także postawy stojące. Połącz sobie stopy, wyprostuj całą sylwetkę. Od fundamentu budujesz silny wyprost swojej sylwetki, także wciśnij pięty, orzew kolana, popnij trochę krocze, spleć dłonie i wyprowadź ręce ku górze. Zwróć uwagę, żeby od pięty po swoje dłonie wyciągać się w linii prostej. Delikatnie napinasz ścianę brzucha. Po kilku oddechach wykonujesz w tym układzie ciała skręt w jedną stronę, wracasz i to samo w drugim kierunku. Zwróć uwagę, żeby pilnować stałego oddechu. Ważne są też boki naszego tułowia, głównie mięsień czworoboczny lędźwi. Także stabilnie stojąc, mocno wciskając nogi, wychylasz tułów najpierw w jedną stronę, naciągając cały bok tułowia. Wracasz i to samo wykonujesz na drugą stronę. Bardzo ważne dla osób, które wiele godzin siedzą, są też mięśnie czworogłowe. Także ugnij jedną nogę i podciągnij piętę w stronę pośladka. Przypilnuj, żeby nie wybrzuszać za bardzo odcinka lędźwiowego i aby kolana były w miarę blisko siebie. Cały czas wyciągaj szczeliście postawę. Jeszcze jedna rzecz. Mięśnie przywodziciele. Także wejdź w szeroki rozkrok, pięty skieruj delikatnie na zewnątrz, a następnie utrzymując wyprost grzbietu, wykonaj opad tułowia i podeprzyj się dłońmi pod barkami. Wytrzymaj tak kilka oddechów i przez zmniejszenie rozkroku i ugięcie nóg wyjdź z postawy.
Dajesz, dajesz! Dawaj, maleńka, dawaj!